Z Ewangelii według świętego Łukasza. Oznajmiono mu: twoja matka i bracia stoją na dworze i chcą się z tobą widzieć. Maryja była niezwykle dyskretna i miała nawyk pozostawiania Jezusowi wolności. Proszę zwrócić uwagę, że nie ma w Ewangelii ani jednego momentu, w którym ona wypominałaby mu to, że w wieku dorosłym poszedł głosić, że właściwie, mówiąc wprost, ją pozostawił wezwany do swojej misji. Nawet teraz, gdy przychodzi do niego, czeka skromnie na zewnątrz, nie przerywa tej nauki, bo wie, że Słowo ma w jego życiu prymat, że to Słowo jest jego największą miłością, że on pragnie wypowiedzieć całego swojego Ojca i że ona, broń Boże, mu nie może w tym przeszkodzić, nie może mu przerwać. Czeka cierpliwie, wie, że on, gdy tylko skończy, pobiegnie w jej objęcia, bo ją przecież bardzo kocha. Dawanie wolności drugiej osobie to wielkie, wielkie wymaganie Ewangelii i wielki wysiłek, wielkie zadanie, przed jakim wszyscy stoimy. Do zobaczenia jutro.